Gwiazda Pierwszej miłości zapytana o konflikt Zając i Krawczyka. W odpowiedzi rzuciła to. Alżbeta Leńska, znana z roli Edyty w Pierwszej miłości, zabrała głos w sprawie głośnego konfliktu między Anetą Zając a Mikołajem Krawczykiem. Podkreśliła, że jej znajoma z planu nie tylko zrzuciła zbędne kilogramy, ale również odzyskała wewnętrzną siłę i energię. Aneta Zając w ostatnich miesiącach zachwyciła fanów spektakularną przemianą, regularne treningi, zmiana diety i odpowiednia diagnoza pomogły jej zrzucić zbędne kilogramy i odzyskać formę znaną z wcześniejszych lat. Na TikToku jeden z internautów zapytał Mikołaja Krawczyka, byłego partnera Zając i ojca jej dwójki synów, co sądzi o jej metamorfozie. Aktor nie szczędził uszczypliwości. Wojna między Mikołajem Krawczykiem a Anetą Zając przybiera na sile. Mikołaj Krawczyk postanowił niedawno kąśliwie skomentować wygląd Anety Zając, z którą od długiego czasu toczy batalię sądową. Przypomnijmy, w grudniu 2024 roku Sąd Rejonowy dla Warszawy Mokotowa skazał byłego aktorki za uchylanie się od płacenia alimentów za lata 2017 do 2021. Teraz awantura wkroczyła na nowy poziom. Sylwię, moją pierwszą i jedyną żoną, ani Agnieszką, nigdy nie będzie, ale super, że w końcu schudła, może wreszcie znajdzie jakiegoś faceta i odczepi się ode mnie. Szczerze tego życzę, po co tuszuje prawdę i gubi się w tym, co mówi, napisał Krawczyk. Gdy jedna z komentujących osób zwróciła uwagę, że Zając wygląda teraz lepiej niż wcześniejsze partnerki Krawczyka, on odparł, od tego, jak wyglądała wcześniej, to zdecydowanie lepiej. Aneta Zając zareagowała na słowa z dużą dawką dystansu. Jej były partner nie zamierzał natomiast za swoją opinię przepraszać. Stwierdził, że żyjemy w XXI wieku i nie musimy udawać, kiedy jesteśmy szczuci, a skoro został poproszony o opinię, to ją wyraził. Alżbeta Leńska po stronie Anety Zając. Odzyskała skrzydła. Aneta Zając od razu dostała wsparcie zarówno od fanów, jak i koleżanek z branży. Murem za nią stanęła m.in. Urszula Dębska, z którą aktorka zna się z Pierwszej miłości. Zarzuciła Krawczykowi wybujałe ego i stwierdziła, że powinien on być wykluczony ze środowiska aktorskiego. Teraz o całej aferze postanowiła wypowiedzieć się Alżbeta Leńska, wcielająca się w rolę Edyty w Pierwszej miłości. W rozmowie z Plotkiem przybrała jasne stanowisko.
Mogę powiedzieć, że dla mnie Aneta wygląda zjawiskowo, jest cudowną mamą i widać, że odzyskała skrzydła, wyznała.